Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś pokażę Wam vlog o moim ogrodzie. No dobra, więc zaczynajmy. Tutaj mamy takie rośliny. Mają już tutaj, czekajcie, mają już tutaj, jak widzicie, listki. Ta tak samo. No dobra, i są takie cztery. Ta ma najwięcej, a ta jeszcze nie zaczęła. Dobra. Tutaj mam rabatkę kwiatową. Zobaczcie, jakie mam tutaj. Mam takie żółte, czerwone bratki. Tutaj mam też taką różową. Jest tutaj dużo kwiatków. Tutaj jedną przymroziło, o tam, na samym końcu. No dobra. Jest też tutaj taka. Okej. Dobra. Idziemy dalej. Tu mamy bez. To jest fioletowy bez. Już, już dużo mam. Tutaj mamy takie mniejsze kuleczki. Tutaj takie krzaczka. Tu mamy bukszpan. Tu mamy też większe. A te są nasze pierwsze rośliny, które mieliśmy w naszym ogródku. Ok. Tutaj mamy takiego małego. Ma tutaj małe listki. Ok. Tutaj mamy takie trawy, jakby. I tutaj mamy takie duże bardzo drzewo. O. Ok. Tu są małe sadzonki lawendy, bo tutaj mieliśmy taki pomysł, że tutaj będzie w koło tak lawenda szła, ale mamy jeszcze za mało tych sadzonek. Dobra, dalej idziemy. Tutaj tak samo są te trawy. Okej. Tutaj mamy natomiast takie badylki, które jeszcze za bardzo nie urosły. Tam jest drugi. Tutaj jest tak samo trawa. Tutaj mamy, jeszcze tutaj nie ma listków, bo tutaj miał takie fajne, duże liście to drzewko. O. Tutaj też mamy o takie mniejsze drzewka. One niedawno tutaj były wsadzone.
Pamiętam, było tutaj cztery, ale niestety jedno nam się nie przyjęło. Tu mamy tak trochę więcej. Tu jest jeden, drugi, trzeci. I tak to po całym naszym około domu jest. Tutaj są takie mniejsze, bo one niedawno były sadzone. Tutaj jest większe, większe. Tutaj znów taki maluszek. O, patrzcie, jest kotek! Jaki fajny kotek przyszedł. Cześć, mały. Tutaj jedno drzewko nam niestety uschło. <laughs> Tutaj jest jeszcze jedno. To jest chyba największe drzewo. Ono jest większe od mojego taty. A co dopiero ode mnie. Tutaj następne. I tutaj dwa się nie przyjęły. Tutaj następne się nie przyjęło. Tutaj też dwa się nie przyjęły. I mamy ich bardzo dużo. Tutaj też się niestety nie przyjął. Tu mamy małego, małego. Tutaj też małego i tutaj. Ale te, które nam się nie przyjęły, to tutaj mamy, czekajcie. Tutaj mamy jeszcze inne, mniejsze, bo tutaj jest takie zastępcze. Okej, chodźmy dalej. Tutaj jest też taki mały kawałek. Tutaj powinny być bardzo ładne kwiaty, ale niestety nie są ładne, dlatego, bo musimy to drzewko niestety wysadzić, bo ciągle przez trzy lata już ma same liścia. Powinny mieć takie ładne, duże kwiaty. Okej, chodźmy dalej. Tu mamy takie trawy, tutaj zaczęły. One kiedyś były bardzo wysokie, tylko na zimę trzeba było je ściąć. Tutaj tak samo. O, tutaj już bardziej odrosła. Tutaj jest sek. Trochę, niektóre. Na przykład o ta, to ona się tak rozłazi w tą stronę bardziej. Tutaj jest zwykła trawa, przerosła przez siatkę. Tu tak samo jakieś krzaki. Tutaj mamy drugie bez, on jeszcze tak, on jest biały. Jeszcze on tak nie zakwitł. Tutaj jeszcze mamy, zapomniałam wam pokazać, takie tutaj są bardziej czerwone kwiatki. Okej, chodźmy. Tutaj mamy takie drzewko ozdobne, bo tutaj powinny być takie małe wisienki, ale one jest, są ozdobne, więc nie są jadalne. Ok. Tutaj mamy takie większe już drzewa, naprawdę są bardzo duże.
Tutaj mamy takiego. Idziemy dalej. Tutaj mamy następne drzewko, one, zakwi- one jeszcze nie zakwitły tak do końca. Tutaj mamy jeszcze takie mniejsze. One mają takie zielone kwiatki, jak tutaj widzicie. I tutaj jest ich więcej. Okej. Tutaj mamy takiego... Czekajcie. Tutaj mamy takiego większego. Tutaj mamy też takiego. Tutaj one się tak spinają po naszej siatce. One są bardzo ładne, mi się bardzo podobają. Ten niestety się nie przyjął, trzeba będzie go przesadzić. A reszta są. I tutaj jak widzicie są takie wokoło. Tutaj jest następny taki mały krzaczek. O tu. Tutaj też jest taki mały. Tutaj nam nawet przez siatkę wyszły. Tutaj są te trawy, bo ich mamy dużo. Tu, tu jest taki kujący, gdzie ptaki mo- mogą zjadać takie czerwone owoce, kiedy jest zima. Tutaj jest też trawa. Tutaj takie trawki dookoła. Tu mamy takiego fajnego śmieciaka, bo on zawsze te małe swoje gubi i śmieci nam. Tutaj mamy róże. Jest tu dużo. A to jest najmniejsza róża, bo ją dostałam na Dzień Kobiet od taty i ona się tutaj nam przyjęła. Tutaj mamy lawendę. Ok. Dobra. I tutaj mamy jeszcze więcej tego. I pokażę Wam jeszcze ostatnie drzewko, które zapomniałam Wam pokazać. Jest to to drzewo. Ono jeszcze nie zaczęło kiełkować. No w sensie przedostatnie, bo jeszcze tutaj mamy. Jeszcze zapomniałam Wam pokazać tego, bo tutaj mam borówki. Zobaczcie, one już mają tutaj swoje małe boróweczki. Tutaj mam sadzonki pomidorków koktajlowych. I tutaj mam truskawki, które jeszcze nie zaczęły kwitnąć. No. I t- a, i jeszcze tutaj jest takie. Tutaj też nam się spina i tutaj widzicie, jeszcze ptaki nie zjadły z tamtej zimy tych takich czerwonych, ona jest trochę inna. A tutaj zaczyna na następną zimę.
O, okej. No. No. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że dacie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał. Pa!